Witam wszystkich serdecznie z tej strony Bednar. Jak widzicie, odpaliłem kolejny zbiorniczek 300-litrowy, w którym pływają skalary, dzikie skalary Pixirituba. Jest ich 4 sztuki. Kolejny zbiorniczek z delikatnym światłem. Także mamy tutaj fajny również klimacik. Piasek fajny, drobny, również sprawdzony pod kątem zmiany parametrów wody. Do tego dwa korzenie, które również załatwiłem sobie od kolegi z YouTube'a. Także serdecznie kolego Ci dziękuję. Myślę, że wykorzystałem korzenie bardzo pozytywnie w tych zbiornikach. Do tego mamy parę większych otoczaków, parę mniejszych kamieni. Jak widzicie, bardzo duża ilość roślin pojawiła się w moich zbiornikach. Z roślin to mamy tutaj Anubiasa heterophylle, do tego Vallisnerię green, nurzańca. Nurzaniec tutaj ma około 120-130 cm, także już ładnie wyrośnięta roślina. Również mamy Anubiasa hastifolie i parę mikrozorium. Jest tutaj mikrozorium Windelow, mikrozorium latifolia i mamy mikrozorium mini. Jak dobrze widzę, mikrozorium miro. Również roślinność pływająca. Salvina natans. Do tego dzisiaj dorzuciłem limnobium i salwinię. Także roślin jest dużo. Do tego jeszcze są dorzucone szyszki olchy i liście dębu, żeby bardziej tutaj podkreślić aranżację. Tutaj dwa osobniki Pixirituby są bardziej wybarwione, jak możecie zauważyć, a tam troszeczkę w oddali są kolejne dwa, ale powoli się tutaj nam wybarwiają. Pływały w zbiorniku jaśniejszym, więc ryba w takim zbiorniku za bardzo nam się nie wybarwi, a tutaj w zbiorniku przyciemnionym Fajnie nam się wybarwia i prezentuje. I jak możemy zauważyć, już przy płetwie grzbietowej pojawia się ubarwienie czerwone. Nie będą mieć takiego dużego ubarwienia jak Manacapuru, lecz bardziej takie delikatniejsze. Jak widzicie, tutaj jeden skalar ma krótsze płetwy piersiowe, ale spokojnie mu odrosną. Ale jak wiemy, skalar bardzo łatwo i szybko może sobie takie płetwy uszkodzić, połamać i muszą przez jakiś czas mu powoli odrastać. Także spokojnie mu również odrosną. Także rybki nabierają kształtu, mają tutaj spokój w tym zbiorniku. Żadne inne ryby im nie dokuczają. Jedynie co tutaj jeszcze jest, to Kiryski Orange Venezuela. Jest ich 6 sztuk. No i jesteśmy w momencie, kiedy dwa osobniki mają coś do siebie. Także jak widać, coś tam się dzieje powoli u mnie. Postanowiłem sobie zrobić parę takich zbiorników z aranżacją. Także jeszcze mam 3 zbiorniki, które muszę dopracować w aranżacji, jak i również co w nich zamieszka. W akwarium mamy pH 6,8, KH mamy między 1 a 2 i temperatura między 26 a 27. Jak również zauważyliście, prowadzę sprzedaż ryb z odłowu, więc jakby ktoś chciał i był chętny, to serdecznie zapraszam na mojego OLX-a. Linki wszystkie jak zawsze w opisie pod każdym filmem. Również zbliżamy się do 4000 subów. Brakuje tam jeszcze chyba 5 i jak pamiętacie, wiąże się z tym bardzo fajny konkurs. Sponsorem jest firma Tropical, jak i również BEDNAR TV. Także wszystkich serdecznie zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania, bo bardzo dużo zmian jest przede mną, więc jeśli jesteście ciekawi, to jak najbardziej Was zapraszam do śledzenia mojego kanału. Nic tutaj nie robię na siłę. Buduję swoją pasję, na ile mam tylko sił. Także, żeby nie przedłużać, to by było na tyle w tym odcinku. Więc jeszcze raz dziękuję za lajkowanie i komentowanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.